Witajcie w kolejnym filmiku i dzisiaj mam dla Was wyroby na konkurs u Galaxy Modelina. I to y, mam pięć wyrobów, ponieważ wiecie, to znaczy nie pięć, tak pięć, pięć, więc no wiecie, no szkoła, nauka i tak. Pierwszym to wyrobem to mamy tutaj taki koszyczek i tutaj mamy chleb. <laughs> No nie wiedziałam, jak go zrobić, bo mam przynajmniej połówkę, ale jakiś wystający. Tutaj jest jajko, sól z czarną zakrętką i tam mamy pieprz. Nie wiem, czy to... Nie, nie zauważycie. Albo może tutaj może ktoś jest spostrzegawczy. Zobacz. Tutaj mam taką pisankę. Taki, mm, to jest barszcz biały. U mnie jest, to jest moja ulubiona zupa. W bazie. Uważam, że mi ładnie wyszły. Podobają mi się. I ostatnią rzeczą to tutaj jest taki sorry. Zabawka mojej siostry. Okej. Okay. Zabawka mojej siostry. Się włącza sama czasami. To jest taki ptaszek. Nie wiem, czy zobaczysz, ale tutaj na oko, przy tej jest takie pęknięcie. I to pękło w przygotowaniu, więc nie patrz na to pęknięcie. I on ma taki bardzo malutki ogonek. Tak, Takie ma nóżki. I tak wygląda. Nie miałam żółtego, ale pomarańczowy też dobrze wygląda. Po prostu skończył mi się żółty. No, żółta modelina mi się skończyła. Będę musiała sobie dokupić albo w jakiejś wymiance dostanę, dostanę. Bo konkurs, przepraszam Was, ale konkurs został odwołany i ja go teraz usunę, ten filmik, bo niedługo będę się wymieniać, ale bo jeszcze najpierw to nie wiem, kiedy to będzie, bo, bo się będę wymieniać się z użytkowniczką Julia Janiszewska. I no, chcę mieć dla niej rzeczy. Tak, jeszcze jakieś tam dodam. Naprawdę chcę się z nią bardzo wymienić. To tak pięć rzeczy jest. Okej, no to pa.